Planowanie jest kluczem do sukcesu. Jedną z metod planowania jest...
E, przepraszam, skoro już tu stoję, to mam pytanie. Czy to na kogoś działa? Ja sam próbowałem wiele razy i nic. Na papierze wszystko wygląda fajnie, w rzeczywistości pojawiają się pytania, czy dam radę, e, czy aby to konieczne. No i wszystko wali się jak domek z kart.
Okej, pozwól, że opowiem Ci o Kurcie Vonnegucie, amerykańskim pisarzu i publicyście, którego dzieła do dziś bawią, oburzają i dają do myślenia. Pisał on swoje książki w specyficzny sposób. Zamiast zaczynać od początku, jak pani na lekcji języka polskiego uczyła, zaczynał od końca. Na przykład od „A potem żyli długo i szczęśliwie”. Następnie cofał się z bohaterami historii, zapisując na kolejnych kartach, jak to on pognał na białym koniu stoczyć epicką bitwę. Wcześniej zobaczył ją, tą, która była mu przeznaczona i oczywiście uwięziona. A jeszcze wcześniej, jak stary mag spojrzał w kryształową kulę i przepowiedział mu to, co w gwiazdach zapisane. Tym sposobem docierał do pierwszej strony i pierwszego zdania, które mogło brzmieć: Dawno, dawno temu, za górami, za lasami.
No dobra, to nawet ciekawe. Co to ma jednak wspólnego z planowaniem, sukcesem i pytanie, czy mi się uda?
Pokażę Ci, jak to działa. Przejdź na drugi koniec kartki. To tutaj to linia czasu. Ty jesteś na jej końcu. Obróć się w lewo. Teraz przeszłość jest za tobą, a przyszłość, której nie znamy, przed tobą. Ten punkt, gdzie stoisz, to moment twojego sukcesu. Ważne, abyś ten sukces dokładnie sobie wyobraził. Co widzisz? Co słyszysz? Co czujesz? Jakie emocje ci towarzyszą? A teraz zrób krok do tyłu. To dzień, dwa tygodnie przed chwilą twojego triumfu. Co tu zrobiłeś? Jaką decyzję podjąłeś, że dwa tygodnie później świętowałeś swój sukces? Kolejny krok wstecz. Co zrobiłeś w tym dniu? Nazwij to bardzo konkretnie. I kolejny krok z tym samym pytaniem. I jeszcze jeden. To dzień jutrzejszy. Co zrobiłeś jutro, żeby na końcu tej linii świętować sukces? Jaki był twój pierwszy mały krok? W tej metodzie nie ma miejsca na pytanie, czy dam radę? W końcu zaczynasz od momentu, kiedy dałeś. Nie pytasz zatem czy, tylko jak. A to zasadnicza różnica. A tak na marginesie, wiesz, że dokładnie taką metodą zaplanowano i zrealizowano pierwszy lot na Księżyc?